Bo wiem, że mamy kilka platform, nie wiem, czy możemy je z imienia nazywać, więc ich nie będę nazywał z imienia, powiedzmy onej, żeby nie być posądzonym jakąś kryptoreklamę, chociaż prawdopodobnie to kryptowaną nie będzie.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast z platformy, której korzystam, właśnie włączam świadków, informuję ich, no, że się stawili i że teraz będzie taka i taka kolejność, pytam, czy któryś chce być pierwszy, jakieś tam zaplanowane obowiązki i potem ich, że tak powiem, sam usuwam z pokoju, prosząc o ponowne połączenie się i czekanie w poczekalni. I w tym momencie ta sprawa jest, że tak powiem, na tip-top zrobiona, że tak powiem kolokwialnie, na czysto, że wiem, że oni nic nie widzą i nie mogą być, aczkolwiek oczywiście główną wadą z mojej perspektywy takiej praktycznej tych systemów informatycznych, które nam służą, a ich bodajże to są trzy platformy tak naprawdę, jedna oferowana przez ministerstwo i dwie powiedzmy gdzieś tam takie już stale utrwalone, no to generalnie jest to, że nie można, że tak powiem, wejść na czata z osobami już nie wpuszczonymi.
Mhm. Mhm.